Witam serdecznie wszystkie zodiakalne lwy na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na kolejną wersję naszego cyklu Miłość na Zakręcie. Tym razem na wydanie sierpniowe. A tradycyjnie zagłębimy się w energię miłości, relacji i partnerstwa. Niezależnie od tego, czy jesteście w związku, czy wciąż czekacie na Waszą właściwą osobę, zobaczymy, co szykuje dla Was wszechświat w sierpniu. Dla związkowców zobaczymy, co dzieje się między Wami, jakie zmiany tutaj nadchodzą, co warto naprawić. A dla naszych singielków zobaczymy, czy sierpień to dobry czas, żeby otworzyć Wasze serduszka, czy może jakieś nowe znajomości pojawiają się tutaj na horyzoncie. Mam nadzieję, że to czytanie przyniesie Wam jasność, jasne wskazówki, no i oczywiście odrobinę magii. Jeżeli czujecie, że jest to czytanie dla Was, zachęcam, dajcie łapkę w górę, zapraszam do subskrypcji, a kliknijcie dzwoneczek, żeby nie przegapić następnych czytań. A teraz tradycyjnie zaczynamy od naszych par, od naszych związkowców. Kochani, jaka jest ogólnie ta energia dominująca między Wami? Co tu dzieje się w sierpniu u Was? Jaka jest energia Waszego partnera? Co czuje? Co być może chciałby wyrazić? Pięknie. Jaka jest Wasza energia? Czego Wy potrzebujecie od tej relacji? I co obecnie utrudnia Wam tutaj harmonię? Albo jakie są napięcia, blokady? Jaka jest rada dla Was? Co tu można zrobić, żeby poprawić sytuację? No i oczywiście potencjalny rezultat na najbliższą przyszłość. Moje lwy, w sierpniu tutaj rozpoczynacie ten miesiąc w takiej energii lekkiego napięcia, tak? Być może takiego napięcia, które nie zawsze znajduje ujście w rozmowie, a może warto byłoby. Coś tutaj, no może wyczuwacie, może jedna ze stron, tak jakby coś tutaj wisiało w powietrzu. Paź mieczy to energia wzmożonej czujności, takiego podświadomego analizowania każdego słowa albo gestu partnera, być może doszukiwanie się tutaj jakichś, nie wiem, ukrytych intencji. To również może być sytuacja, w której coś już zostało powiedziane, albo no być może nie wszystko zostało powiedziane, może więcej zostało przemilczane, jeżeli tutaj ostatnio mieliście jakąś ważną rozmowę. Jedna ze stron może przyglądać się drugiej z jakąś taką nieufnością.
To nie musi tutaj chodzić o jakąś zdradę, ale no może jest jakieś takie poczucie, że coś tutaj się zmienia między Wami i może to coś jest tutaj trudno nazwać trochę po imieniu. To też może być czas jakiś spięć u niektórych par, jakichś takich, no powiedziałabym może i nawet złośliwości, zderzeń jakichś takich waszych komunikacyjnych. Może jedna osoba tutaj czeka, żeby druga powiedziała to, o co chodzi. No w każdym razie lekkie napięcia tutaj są. Może potrzebujecie takiej bardziej pozytywnej rozmowy. Jaka jest energia waszego partnera? Pamiętajcie, że te energie partnerskie, jeżeli to bardziej z wami rezonuje, możecie sobie obrócić, jeżeli bardziej czujecie się w tej energii partnera, a wydaje wam się, że wasz partner pasuje do tej drugiej, to jak najbardziej, kochani, to jest ok. No, energia partnera tutaj stoi w takiej, no piękna karta, karta kochanków, ale ona może mówić o jakimś takim przeżywaniu emocjonalnych rozłamów. To nie są rozłamy pomiędzy dwoma osobami, ale raczej wasz partner może przeżywać taki rozłam pomiędzy dwiema wersjami siebie samego. Kochankowie wskazują tutaj, że jest gotowość na miłość, tak? Ale być może właśnie jest jakiś taki strach, nie wiem, przed jej konsekwencjami. Partner może czuć się rozdarty pomiędzy chęcią zaangażowania, no, a taką właśnie potrzebę wolności. To jest także osoba, która czuje dużo, ale no nie zawsze być może potrafi to też wyrazić, tak? Czasem mówi kocha, ale być może wydaje Wam się, że on nie pokazuje Wam tego. Wydaje Wam się, że to mogą być tylko być może właśnie puste słowa. Albo jest dokładnie na odwrót. Może nie mówi Wam, że kocha, natomiast jego akcje wskazywałyby bardziej na to. To jest taki miesiąc, w którym Wasz partner może próbować dojść do tego, czego tak naprawdę chce, ponieważ kochankowie są kartą decyzji, kartą wyborów, no, które powinny wychodzić z pozycji naszego serca, a nie z pozycji jakiegoś lęku czy strachu. Jaka jest Wasza energia? Macie tutaj energię maga i w tej pozycji może mówić, że macie taką potrzebę w tym miesiącu odzyskania, powiedziałabym, jakiejś takiej wpływowości, energii sprawczej. Mag jest energią działania, energią inicjatywy, ale może też być energią takiej lekkiej kontroli. A to jest ktoś, kto chce rozwiązać tutaj sytuację, chce na pewno naprawić, no być może właśnie jakieś te napięcia, które są między Wami, ale też może chcieć od razu znaleźć tutaj odpowiedź. Czasem to też jest ktoś, kto tutaj może robić za dwoje, tak? Być może właśnie no, robicie, planujecie za Was obydwoje, tak? Być może właśnie nie z takim pełnym współudziałem Waszego partnera. Dla wielu lwów to może być miesiąc, w którym chcecie coś zrobić z tą relacją, tak? Albo być może chcecie tutaj coś przyspieszyć, porozmawiać, zmienić. No, po prostu zwróćcie uwagę, czy te wszystkie działania wypływają z Waszych prawdziwych potrzeb, czy z jakiegoś takiego właśnie lęku, że może tutaj coś nie zadziała, że może wszystko się, nie wiem, rozpadnie. Mag mówi, że macie wszystkie narzędzia, tak? Ale używajcie ich no, z taką intencją, nie z niepokojem, nie pod wpływem jakiejś no, presji. Co utrudnia Wam harmonię? Kochani, przeszłość. Między lwem a partnerem mogą tutaj działać jakieś silne wspomnienia, emocjonalne schematy z przeszłości. Szóstka pucharów jest kartą nostalgii, tak? No i może też być taką kartą zakotwiczenia się w tym, co było. Może jedna ze stron idealizuje tutaj jakiś taki dawny wasz etap związku, że tam kiedyś było inaczej, tęsknicie za tym, jak było na początku. To może być przeszłość no, też osobista, tak? Niekoniecznie musi być wspólna. Tutaj też mogą pojawiać się jakieś niewyjaśnione sprawy z dzieciństwa, tak? Jakieś byłe, przeszłe relacje, jakieś niezamknięte historie. To wszystko może tutaj właśnie wywoływać jakieś no, nieadekwatne emocje, tak? Jeżeli chodzi o ten czas teraźniejszy. Harmonię, myślę, tutaj utrudnia nie to, co dzieje się teraz, tylko właśnie to, co zostało być może niedomknięte w przeszłości. No nie wiem, być może dla któregoś z Was jest tu jakaś osoba właśnie też z przeszłości. Coś niedokończonego, kochani. Coś, co jeszcze tutaj wisi. Być może o tym też mówi no, ten paź, tak? Że tutaj trzeba się od tego, kochani, odciąć. Jaka jest rada? Rada jest dosyć taka prosta, ale też bardzo piękna. Dwójka pucharów mówi, żeby wrócić do tego, co Was tak naprawdę obydwoje łączy.
To jest karta, która mówi o takiej prawdziwej rozmowie, szczerej, szczerym spojrzeniu w oczy drugiej osoby, o zrobieniu jakiegoś prostego, miłego gestu, bez gier, bez udawania, kochani, bez testowania się tutaj nawzajem. Może warto na chwilę tutaj odłożyć tą taką analizę, odłożyć jakieś żale, odłożyć jakieś oczekiwania, no i po prostu zapytać, co jest między nami jeszcze żywe, prawdziwe, co możemy na tą chwilę odłożyć, a tak, i po prostu być ze sobą, tak, tak bez presji, tak, z otwartym sercem. Tu jest połączenie dusz. Wasz partner też to ma, także ja myślę, że no, jeżeli obydwoje tutaj podejdziecie z takim, tak jak mówię, nie z pozycji, kto tu musi być wygrany, kto ma rację, tylko z taką otwartością, no to będzie bardzo takie pozytywne. Bardzo będzie pozytywne dla waszego związku. Być może trzeba odłożyć tą przeszłość na bok. A co jest potencjałem, kochani? Siódemka buław, no, jest tu taka faza obrony, tak? Być może jedna ze stron tutaj będzie próbować utrzymywać, no nie wiem, przy swoim, tak? No ale to jest też taka obrona wasza tego, co do tej pory zostało zbudowane, co do tej pory zrobiliście. Siódemka buław to karta walki, nie takiej agresywnej, ale raczej no, to jest ta energia włożenia tego wysiłku w to, żeby zachować to, co jest, przetrwać te trudne chwile, te trudne momenty. Ja myślę, że sierpień będzie takim czasem, w którym no, zawalczycie o wasz związek, tak? I postawicie tutaj, myślę, właśnie na zrozumienie, na bliskość, na autentyczność. I jeżeli obie strony, obydwie osoby tutaj podejdą do tego w ten sposób, to ja myślę, że macie duże szanse, żeby przejść ten trudny okres, moi drodzy. Życzę Wam wspaniałego sierpnia oczywiście. Wszystkiego najpierw, że dużo, dużo lwów będzie miało urodzinki, więc dla tych z Was, którzy tak, wszystkiego najlepszego. Zapraszam oczywiście na kolejne czytanka, a my przechodzimy do naszych singielków. Kochani, co przychodzi do Was w sierpniu? Jaka jest Wasza energia, ta energia miłości, partnerstwa, relacji, przyjaźni? W jakiej jesteście obecnie energii, w jakim jesteście obecnie punkcie? Czy coś trzyma Was w przeszłości albo budzi jakieś Wasze obawy? Czy ktoś nowy tutaj nadchodzi? <clears throat> Jeżeli tak, jaka może być jego energia?
Czy jakieś przekonania, emocje, doświadczenia mogą tutaj ograniczać w jakiś sposób Was na otwarcie się na tą relację? Oczywiście jaka jest rada dla Was? No i potencjał na najbliższą przyszłość, jeżeli pójdziecie tą drogą. Moje lwy, no w sierpniu Wy tutaj będziecie się raczej koncentrować na sobie. Na sobie, tak jak mówię, macie dużo lwów, ma urodzinki, więc wszystkiego najlepszego. Tu jest taka duża koncentracja, intensywność pracy, no czy to waszej zawodowej, to jest taka energia naszego codziennego wysiłku, powtarzalnych czynności, budowania, czy to budowania siebie, czy tego, co jest wokoło nas. To czas, kiedy możecie próbować tutaj też dojść do jakiejś takiej równowagi, być może po trudnych doświadczeniach. To są powroty do waszej rutyny, do rozwoju, dla niektórych do nauki, zadbanie o wasze ciało. Być może jeszcze nie ma jakiejś takiej pełnej gotowości na takie pełne otwarcie na nowe relacje. Tak jakby wasze serduszko tutaj cały czas może właśnie pracuje nad tym, żeby uzyskać na nowo jakieś takie zaufanie, jeżeli chodzi o miłość, o relacje. To jest taka samotność, ale z wyboru, tak? Nie z żalu, tylko raczej takie świadome skupienie się tutaj po prostu na sobie z myślą, że no być może jeszcze nie teraz, tak? Że chcecie być po prostu, jak będziecie gotowi, to będziecie wiedzieć, tak? Ten właściwy moment przyjdzie wtedy, kiedy będzie właściwy. Co trzyma Was w przeszłości? W tle tutaj może pojawić się jakieś takie no, głębokie zranienie. Być może dla niektórych z Was no, doszło do zakończenia jakiejś relacji. Być może przyszło to trochę nagle dla Was. Być może dla niektórych nawet bez słowa. No albo po prostu coś tutaj zakończyło się, co bardzo długo Was bolało. I to, mimo że już jest w przeszłości, zostawiło jakiś taki no, mocny ślad. Dziesiątka mieczy to jest energia końca, ale takiego w tym wypadku końca, który jeszcze być może dla niektórych lwów nie został tak całkowicie zintegrowany. Może no, niektóre lwy myślą, że tu się uporały z tym, ale wasze ciało, wasz sen, wasze reakcje emocjonalne pokazują tutaj, że jeszcze coś nadal, nadal boli. To też może być przekonanie, tak, u niektórych, że no, nic dobrego już Was nie spotka, tak? Że kolejna relacja też na pewno się zawali. Ten cień trzeba nazwać tutaj, tak? Żeby można się z nim uporać, kochani. To jest, ważne jest, żeby ten cień nie kreował Waszej przyszłości. Dopóki lęk przed powtórką no, z rozrywki jest silniejszy niż Wasza ciekawość nowego, to tak naprawdę Wasze serduszko nie będzie w stanie się otworzyć. Czy ktoś tutaj nadchodzi do Was? Kochani, w sierpniu możecie przyciągać do siebie osoby silne, magnetyczne, ale one mogą być trochę niedostępne emocjonalnie. Siła jest kartą namiętności, ale też jest kartą kontroli, tak? To jest takie przyciąganie oparte być może trochę na napięciu. Może pojawić się ktoś fascynujący, ale właśnie może być trudny do uchwycenia. Albo ktoś, kto działa też dla Was jako Wasze lustro, tak? Pokazuje, no bo to jest też wasza karta, pokazuje Wam tutaj, no, osoba, która być może przeszła podobną sytuację jak Wy i będzie właśnie takim odbiciem, pokaże Wam, co przeszliście, co jeszcze właśnie może wymaga, kochani, uzdrowienia. To też może być znajomość, która poruszy jakieś takie głębsze warstwy w Was. Niekoniecznie tutaj, no mówimy tutaj o relacji romantycznej, możecie po prostu spotkać jakąś przyjazną duszę. Może narodzić się przyjaźń, tak? I rozmowy takie, które otworzą drzwi do jakichś takich refleksji, tak? A być może właśnie zobaczycie, co tak naprawdę Was przyciąga, jeżeli chodzi tutaj o obecność innych. Co Was ogranicza? No tu jest emocjonalne odejście. Ósemka pucharów mówi o takim odejściu z wyboru, ale tu jest jeszcze takie no nie do końca zdecydowanie, tak, czy chcecie zamknąć tą przeszłość. Ósemka pucharów to karta rezygnacji z czegoś, co kiedyś dawało Wam sens, no ale na dzień dzisiejszy zdajecie sobie sprawę, że to już Was nie karmi. To jest też karta takiej wewnętrznej niepewności, czy możecie zostawić to, co znane, tak, mimo tego, że to coś nie daje Wam już szczęścia. To nie musi być tylko jakaś konkretna osoba z przeszłości, ale to może być jakieś takie emocjonalne przywiązanie do jakiejś takiej waszej wersji siebie. Do tej wersji być może osoby, która kochała, która czekała, która inwestowała, tak, w związek.
Ale dzisiaj ta wersja już tutaj robi się taka troszeczkę przyciasna. Ale jeszcze nie jesteście tak całkiem gotowi wyjść z tego. I to właśnie może Was ograniczać, tak? To zamknięcie, takie konkretne domknięcie, kochani, przeszłości, jakieś takie lęki, no, przed tym, co może tutaj się pojawić. Jaka jest rada? Rada płynie dla Was z Waszej głębi. Księżyc mówi przede wszystkim, żeby się zatrzymać, zanim ruszycie w tą nową relację, tak? Także myślę, że no dobrze, że spędzacie, że planujecie dla tych lwów, które planują, spędzacie czas tutaj nad sobą, ale tutaj być może spędzacie czas na takie zewnętrzne sprawy, czyli tą pracę, właśnie rozwój, naukę, a tu będzie potrzebna też taka praca wewnętrzna. Potrzeba rozliczenia się z tego, czego nie widać tak naprawdę. Księżyc mówi o naszych emocjach, tak? O trudnych emocjach, które być może no, będzie trzeba nazwać, tak? Mówi o tych lękach, mówi o naszej intuicji, mówi o naszych snach. Przede wszystkim no, dobre będzie tutaj, żebyście byli delikatni dla siebie, nie szukali szybkich rozwiązań, nie próbowali tutaj przyspieszać no, niczego. A jeśli pojawi się niepokój, albo jakieś natrętne myśli, albo sny, to warto tutaj przyjrzeć się, ale przemyśleć, kochani, no i odsunąć na bok. Księżyc mówi, żeby nie musicie tutaj robić nic, ważne jest, żebyście poczuli, tak? Poczuli, obserwowali i nie oceniali przede wszystkim siebie. To jest taka karta uzdrowienia przez przyjęcie tego, uświadomienie sobie właśnie tych waszych niepewności. Nie ma w tym nic złego, kochani. Może właśnie w sierpniu rozpoznacie to, czego tak naprawdę szukacie. To nie jest ucieczka tutaj, tylko właśnie nazwanie waszych uczuć, czy też waszych rozczarowań, ale właśnie po imieniu. Jaki jest potencjał? Piątka mieczy, kochani, no niełatwa energia, ale znowu mówi tutaj o zatrzymaniu się na chwilę, tak? Istnieje, bo może tutaj istnieć ryzyko wejścia w jakąś taką sytuację, która może Wam przypominać jakieś takie stare wzorce, stare walki, jakieś takie stare gry albo no właśnie poczucie przegranej. Piątka mieczy mówi o energii konfliktu, który, no takiego konfliktu, który zostawia po sobie ślad, tak? I tutaj może być właśnie otwarcie jakichś takich starych ran. To mogą być powroty do jakichś takich myśli, że no wy musicie być zawsze silni, jeżeli chodzi, tak?
o związki, o relacje, albo jakieś takie poczucie, że nikt Was nie rozumie, że wszystko właśnie zawsze kończy się tak samo. Ale pamiętajcie, że przyszłość nie musi wyglądać tak jak przeszłość. Jeżeli dacie sobie szansę tutaj przede wszystkim właśnie na to zatrzymanie, na przerobienie tych lęków. Czasem najlepszym wyborem jest nie wchodzić w jakąś taką dynamikę, jeżeli chodzi o związki, relacje, która od razu zaczyna się od jakichś takich napięć. Nawet jeżeli coś wydaje Wam się tutaj znajome, ale weźcie to jako taki właśnie przewodnik. Jeżeli no, będą jakieś takie relacje, spotkania, albo ktoś Was tutaj będzie, nie wiem, próbował wciągnąć w jakieś takie, no nawet konwersacje, rozmowy, które budzą Was jakieś napięcie, to kochani, po prostu odejdźcie, odsuńcie się, wejdźcie w tą energię, energię ciszy. No i tam też w tej ciszy znajdziecie, kochani, Wasze odpowiedzi na wszystko. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie. Życzę oczywiście wspaniałych urodzin, wspaniałego sierpnia. Napiszcie, jak czytanie rezonowało z Wami. Ja Was ściskam bardzo serdecznie i zapraszam na następne czytanka. Pa, pa, moi drodzy.